I bardzo Wam dziękuję, żeście podjęli trud pielgrzymowania. Pozdrawiam przewodników, waszych duszpasterzy, osoby życia konsekrowanego, rodziny, młodzież, dzieci, wszystkich, którzy tworzyli tę pielgrzymią wspólnotę. Moi drodzy, w pielgrzymowaniu, w historii pielgrzymowania Częstochowa ma wyjątkowe znaczenie. Jej przypadła historyczna rola zwornika narodowej wspólnoty. W czasie zaborów, o czym wspomniał ojciec przeor, Częstochowa była symbolem jedności wszystkich podzielonych ziem polskich. Na Jasnej Górze przed obrazem Królowej Korony Polskiej spotykali się pielgrzymi ze wszystkich trzech zaborów. Górny Śląsk w tych układach miał wyjątkowe miejsce. Odłączony od 6 wieków od macierzy, w drugiej połowie XIX wieku zaczął coraz bardziej wyraźnie i świadomie ciążyć, dążyć do tego wszystkiego, co polskie. Władze tolerowały pielgrzymki z terenów Górnego Śląska na Jasną Górę świadome, że nie są w stanie całkowicie zapanować nad tym oddolnym ruchem pielgrzymkowym. Obecność górnośląskich pielgrzymek na Jasnej Górze jest tu w archiwum bardzo bogato udokumentowana. Zachowały się spisy pielgrzymek przychodzących na Jasną Górę w wieku XIX i wcześniej. Jako pierwsze w tych wpisach figurują pielgrzymki z Chełmu, Lędzin, Pszczyny, Bytomia. Na Górnym Śląsku fakt licznych pielgrzymek zdążających na Jasną Górę odnotował z satysfakcją Józef Lomba, mieszkający w latach 60. XIX wieku w Woźnikach, przez które wiódł szlak pielgrzymkowy do Częstochowy. To on wtedy opracował dla pielgrzymów przewodnik dokładny dla odwiedzających święte i od wieków cudami słynące miejsce w obrazie Najświętszej Panny Marii na Jasnej Górze. Ten przewodnik z wiadomych racji został wydany w Warszawie w 1860 roku.
W pierwszych latach XX wieku na Górnym Śląsku nastąpiło wyraźne ożywienie polskiego ruchu narodowego w wyniku działalności Wojciecha Korfantego i innych działaczy, w tym także duszpasterzy. Jednym z elementów wchodzących w skład przeobrażeń społecznych były pielgrzymki do miejsc o szczególnym znaczeniu dla sprawy narodowej, pielgrzymki do Krakowa i do Częstochowy. W Częstochowie pielgrzymi znajdowali sprzyjający klimat dla uzewnętrznienia swoich uczuć narodowych. Tu byli naprawdę wolni, tu byli sobą. Wśród ojców Paulinów znalazło się wielu takich, którzy jawnie wspierali łączność Śląska z resztą ziem polskich. W latach późniejszych nie zabrakło też Paulinów wspierających powstania śląskie i akcję plebiscytową. Bracia i siostry, wspominam o tym, byśmy sobie uświadomili w perspektywie bliskiej już rocznicy stulecia powrotu Górnego Śląska do macierzy, że pielgrzymując na Jasną Górę wchodzimy w bogatą historię tego pielgrzymowania. Co więcej, dopisujemy kolejne piękne karty do historii naszego związania z tym miejscem, a nade wszystko z Matką naszego Zbawiciela i naszą Matką. Kochani pielgrzymi, niedawno wyruszyliście po raz 74 z Bazyliki Rybnickiej, aby przejść historycznym szlakiem wyznaczonym stopami pielgrzymów zmierzających w poprzednich wiekach i latach ku Jasnej Górze. Podobnie i pielgrzymi z kościoła Świętej Anny w Katowicach Janowie, aby tu wspólnie utworzyć wspólnotę pielgrzymów Archidiecezji Katowickiej. Trzeba mieć nadzieję, że nadejdzie dzień, kiedy wszystkie parafialne grupy idące z Górnego Śląska do Częstochowy spotkają się tu, w domu Matki, w jednym dniu i o jednej godzinie, aby wyrazić swoje uczucia, swoje przywiązanie do Matki i doświadczyć wspólnoty z nią i między sobą. Doświadczyć także wspólnoty Kościoła diecezjalnego na Jasnej Górze. Moi drodzy, w tym roku hasłem pielgrzymowania były słowa nawiązujące do tematyki trwającego roku duszpasterskiego. Szliście z Maryją w mocy Ducha.
Kierujemy zatem nasze spojrzenie ku Maryi i przypominamy sobie ten szczególny związek między Maryją a Duchem Świętym. Zgoda, którą wyraziła podczas zwiastowania, stanowi punkt wyjścia nowej historii ludzkości. Syn Boży stał się bowiem człowiekiem i zamieszkał pośród nas, kiedy Maryja odpowiedziała aniołowi: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Współpraca Maryi z Duchem Świętym, która uwidacznia się podczas zwiastowania i nawiedzenia, wyraża się w postawie bezwzględnej uległości wobec natchnień Ducha Świętego, Ducha Pocieszyciela i Ducha Uświęciciela, Ducha dającego życie. Świadoma tajemnicy swego boskiego Syna Maryja pozwala się prowadzić Duchowi, by w należyty sposób wypełnić swoje macierzyńskie posłannictwo. Jako prawdziwa niewiasta modlitwy, dziewica prosiła Ducha Świętego, by dopełnił dzieła rozpoczętego przy poczęciu i by dziecię wzrastało w mądrości, w latach, w łasce u Boga i ludzi. W tej scenie Maryja jawi się jako wzór dla wszystkich rodziców. Ukazuje bowiem, że aby znaleźć słuszne rozwiązania trudnych zadań wychowawczych, trzeba prosić o pomoc Ducha Świętego. I to jest, bracia i siostry, rodzice, pierwsza podpowiedź w podejmowaniu niełatwych, a może nawet, sami to lepiej wiecie, coraz trudniejszych zadań wychowawczych. W epizodzie ofiarowania Jezusa w świątyni następuje ważna interwencja Ducha Świętego. Maryja i Józef udali się do świątyni, aby przedstawić, to znaczy ofiarować Jezusa zgodnie z prawem mojżeszowym. I wtedy właśnie oświeciły ich słowa Symeona wypowiedziane pod szczególnym natchnieniem Ducha Świętego. Łukaszowy przekaz wyraźnie podkreśla wpływ Ducha Świętego na życie tego starca. Duch zapewnił go, że nie umrze.
dopóki nie zobaczy Mesjasza. I właśnie za natchnieniem Ducha przyszedł do świątyni, w chwili, kiedy Maryja i Józef wnosili do niej dziecię. A więc to Duch Święty doprowadził do tego spotkania. To dzięki jego natchnieniu stary Symeon wyraził w pieśni zapowiedź przyszłości dziecka, które przyszło na świat jako światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Izraela. Maryja i Józef ze zdumieniem wysłuchali słów, które mówią, że posłannictwo Jezusa obejmie wszystkie narody, będzie uniwersalne, będzie głoszone aż po krańce ziemi, czego jesteśmy świadkami w XXI wieku. To Duch sprawia, że Symeon wypowiada proroctwo bolesne. Jezus będzie znakiem, któremu sprzeciwiać się będą, a miecz przeniknie duszę Maryi. Tymi słowami Duch Święty przygotowuje Maryję do czekającej ją trudnej próby, a obrzędowi ofiarowania dziecka nadaje wartość ofiary złożonej z miłości. Biorąc swego syna z ramion Symeona, Maryja zrozumiała, że bierze go, by go złożyć w ofierze. Macierzyństwo złączyło ją z losem Jezusa i wszelki sprzeciw wobec Niego przeżywała i przeżywa w swoim sercu. Drodzy bracia i siostry, kochani pielgrzymi, Duch Święty jest duchem jedności. On prowadzi do spotkania. Bądźcie otwarci na Jego inspirację, zwłaszcza wobec istniejących podziałów i konfliktów na wielką i małą skalę. Duch Święty da wam siłę do złożenia ofiary miłości, poświęcenia i przebaczenia. Wszak Bóg wysłał do serc naszych Ducha Syna swego. On czyni nas dziećmi Bożymi i dzięki Niemu wołamy, potrafimy to czynić. Potrafimy do Boga Abba, Ojcze. Słowa Jezus i do ucznia umiłowanego obrazują kolejną cechę działania Ducha Świętego. Zapewnia on, że ofiara przyniesie owoce. Słowa Jezusa ukazują aspekt maryjny tej płodności. Niewiasto, oto syn Twój. W tych słowach Duch Święty nie pojawia się. Jednakże wydarzenie krzyża na całe życie Chrystusa, jednak wydarzenie krzyża oraz całe życie Chrystusa rozgrywa się w Duchu Świętym. I dlatego właśnie w tym duchu Zbawiciel prosi Matkę, aby zgodziła się na ofiarę Syna, by stać się matką wielu synów i córek. Zapewnia on, że ta najwyższa ofiara Matki Jezusa przyniesie owoc ogromny. Będzie nim nowe macierzyństwo, obejmujące wszystkich ludzi. Tak, bracia i siostry, to od Maryi napełnionej Duchem Świętym uczymy się macierzyńskiego, czyli troskliwego podejścia do każdego człowieka i do wszystkich ludzi, zwłaszcza wobec wykluczonych i odrzuconych, zwłaszcza wobec tych, których prawa nie są respektowane. Zbawiciel chciał z krzyża wylać na ludzkość strumienie wody żywej, czyli obfitość Ducha Świętego. Pragnął jednak, by to wylanie łaski wiązało się z obliczem Matki, Jego Matki. Maryja jawi się przed nami jako nowa Ewa, matka żyjących, albo córka Syjonu, matka ludów. Dar powszechnej matki zawarty był w odkupieńczej misji Mesjasza. Potem Jezus świadom, że już wszystko się dokonało, dodaje ewangelista po słowach Jezusa: niewiasto, oto syn Twój oraz oto matka Twoja. W świetle słów wypowiedzianych przez Chrystusa na Kalwarii, obecność Maryi we wspólnocie wyczekującej w wieczerniku Pięćdziesiątnicy zesłania Ducha Świętego nabiera pełnej wartości. Ewangelista Łukasz, który zwrócił uwagę na rolę Maryi na początku życia Jezusa, pragnął podkreślić jej znaczącą obecność na początku życia Kościoła. Po to Kościół wyszedł z wieczernika, prowadzony Duchem Świętym.
Wspólnota składa się nie tylko z apostołów i uczniów, lecz również z niewiast, spośród których Łukasz wymienia po imieniu jedynie Maryję, Matkę Jezusa. Moi drodzy, jest bardzo ważną rzecz powiedzieć, że uczestniczyła ona w życiu pierwszej wspólnoty Kościoła oraz w jej wytrwałej i jednomyślnej modlitwie. Niewątpliwie była obecna podczas zesłania Ducha Świętego w dniu Pięćdziesiątnicy. Duch, który mieszkał już w Maryi, po dokonaniu w niej wspaniałych dzieł łaski, ponownie nawiedził jej serce, by napełnić je darami i charyzmatami potrzebnymi do urzeczywistnienia jej duchowego macierzyństwa. Kochani pielgrzymi, Maryja w dalszym ciągu pełni w Kościele swoją macierzyńską rolę, a pogłębienie więzi z Maryją umożliwia Duchowi bardziej owocne działanie we wspólnocie Kościoła, w nas i przez nas. On nas uczy wiernej miłości do Kościoła i uczestniczenia w jego misji głoszenia dobrej nowiny. Moi drodzy, wszystkich do tej misji zapraszam, zwłaszcza młodych, zachęcając dziewczęta i chłopców. Idź za głosem powołania, miej odwagę, słuchaj Ducha Świętego. Bracia i siostry, jestem przekonany, że w dniach pielgrzymowania nastąpiło pogłębienie więzi z Maryją w sercu każdego z nas. Z Maryją pełną łaski Ducha Świętego, co umożliwia jeszcze bardziej owocne działanie Ducha Świętego w życiu Kościoła, który w skali całego świata przeżywa liczne trudności, na których nie będziemy się dzisiaj koncentrować. Chcemy, bracia i siostry, koncentrować się na mocy Ducha Świętego, którym jesteśmy napełnieni jak Maryja. Trzeba, aby manifestowały się w was i przez was jakże potrzebne, pożądane i oczekiwane działania Ducha, działania i owoce Ducha Świętego. Wymienia je święty Paweł w liście do Galatów. Owocem Zaś Ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Moi drodzy, są one dziś bardzo potrzebne. Tak jak było potrzebne wino w weselu w Kanie Galilejskiej, tak są bardzo potrzebne w naszym życiu społecznym, osobistym, rodzinnym te właśnie owoce działania Ducha Świętego. Kochani pielgrzymi, bracia i siostry, wracajcie szczęśliwie i szczęśliwi po tym spotkaniu w domu Matki, napełnieni Duchem Świętym i Jego darami. Ubogacajcie swoje rodziny i nasz lokalny Kościół owocami działania Ducha Świętego. Niech On działa w was i przez was. Amen.